No, rozbiłem dzisiaj namiot w bardzo przyjemnym miejscu. Jest jakiś rezerwat natury. Niedaleko centrum Lillehammer. Lillehammer wcale nie jest wielkim miastem. trzydzieści tysięcy mieszkańców. Spytałem się kierowcy, gdzie mogę rozbić namiot. To powiedział, że tam jak zejdę na dół, to jest tutaj taki rodzaj parku. Fajny park, nie? Wokół jakieś resztki jeziora, tak? No ładnie, ładnie. No, powiedział, że jak zejdę na dół, to, to nikt nie powinien się mnie pytać, co ja tu robię. No i faktycznie tak jest, prawie, prawie tu nikt nie chodzi, wieczorem nikt nie chodził. Rano coś tam e, ludzie jogging uprawiają. Słyszę jakieś... Przez całą noc ptaki. E, słyszałem tutaj mewy i inne ptaki, bo to jest rezerwat przyrody i tak się nazywa. E, po angielsku jest napisane Bird Sanctuary. Okej. <laughs> No ale fajnie, fajnie się spało, ciepło było. Okej, ruszamy do e, hosta, który mnie będzie hostować na couchsurfingu. Będzie ciężka wyprawa, bo jak sam napisał, ciężko się do niego dostać. To jest chyba trzydzieści kilometrów stąd. Trzeba e, autostopem do jakiejś miejscowości, a później z buta lub taksówką. No, wybieram opcję z buta, bo sam ten gość napisał, że to jest e, taksówka. You can, you can take taxi, w nawiasie expensive, or walk, w nawiasie slow. Okej, wybieram walk. Jak już Norweg mówi, że taksówka jest expensive, musi coś w tym być. <laughs>